Witam, witam serdecznie, Trygon Ziemi. To będzie krótkie czytanko, skok w nowy rok. Jaka będzie Wam energia towarzyszyła? Koniec, początek roku. Zobaczmy, skok w nowy rok dla byczka 2025. Jaka tu energia dla Was? Byczki. Panna. Jaka energia dla Was, drogie panny? Poproszę. I koziorożec. Jaka tu energia dla znaku koziorożca? Oczywiście to jest czytanie ogólne, krótkie, ale może ktoś potrzebuje, prawda? Dobrze, zobaczmy, co Osho ma Wam do powiedzenia. Byk. Byk, skok w nowy rok dla panny i dla koziorożca. I jedno przesłanie dla każdego znaku. Jakaś wskazówka, może być ważna, istotna. Dla byczka. Jaka wskazówka? Co tu chce być powiedziane? Jaki to będzie czas? Byk, panna. Co dla panny? I co dla koziorożca? Okay. Zaczynamy od byka. Co wy tu macie, byczki? As kielichów. Wow, przepiękny as kielichów. Zobaczcie, jaka piękna ta karta. A więc tu jest nowa szansa, nowe możliwości otwarcia się na twórczość, na miłość, na przepływ, na płynięcie z falą. Ale też jest dziesiątka ognia, czyli możecie tu tłumić coś, nie? 10, 10, 10 buław to jest, bo to jest ogień. Możecie być zmęczeni. 10 jedynka, as kielichów jedynka. Tu możecie czuć się zmęczeni. Być może ten rok był ciężki i teraz wszystko to się nawarstwiło. Dużo spraw, dużo zajęć, dużo pracy. A więc, kochane byki, dziesiątka kończy jakiś cykl, jedynka zaczyna, a więc otwierajcie się na nowe możliwości, na przepływ, na miłość, na pomoc, na sukces, na twórczość, na kreatywność, na wszystko, co piękne, czyste i to, co płynie. Ok?
As kielichów, wow, przepięknie. No, tu zwróćcie uwagę, czy nie bierzecie za dużo na siebie. 10 buław, jeszcze muszę to załatwić, jeszcze muszę to zrobić. Jeszcze. Zwróćcie na to uwagę, żeby to zakończyć do końca roku i wejść z tą piękną energią asa kielichów. Macie tutaj trójeczkę, przesłanie dla Was. Zobaczmy. Czasem możesz czuć się zagrożony, albo możesz mieć wrażenie, że świat ci się rozsypuje. Więc spójrz na nocną straż i zrozum, że niezależnie od tego, co czujesz, jesteś bezpieczny i jesteś chroniony. Nocna straż obroni cię przed tym, co nieznane. Blisko ciebie znajduje się system wsparcia. Macie ogromną pomoc odgórnie, no, jesteście strzeżeni. Tutaj z góry ktoś was strzeże, żeby wam się nic nie stało. I może wam się tak wydawać, bo tu jest takie tłumienie w sobie jakiegoś takiego smutku, żalu, albo natężenia pracy, albo takiego zmęczenia, przemęczenia, przytłumienia, tak? A więc macie tu opiekę. Zwróćcie na to uwagę, bo tu dużo zależy od was. Nie? Możecie czuć się wypompowani, ale ta wyrocznia jest przepiękna. Jesteś bezpieczny, jesteś chroniony. Nocna straż chroni cię przed tym, co nieznane. Blisko ciebie znajduje się system wsparcia. Super. Bardzo lubię taką ochronę. Panna. Panna ma umiarkowanie, wielki arkanum, a ja piękny anioł tutaj przelewa dwie energie, tworzy coś, eksperymentuje. Tu jest miłość, tu jest umiarkowanie, tu jest uleczenie, czy to relacji, czy to zdrowia, czy to robienie i tworzenie czegoś pięknego. Wielki arkanum, umiarkowanie, spokój, pokój, miłość, bezpieczeństwo. Ale pojawia się ósemka mieczy i możesz mieć, droga panno, poczucie winy. Nie? Ósemka mieczy, która mówi, źle coś zrobiłam, to przeze mnie, tak? A więc tutaj jest uleczenie jakiejś sytuacji, jakiegoś myślenia twojego, że ty jesteś za coś odpowiedzialny, odpowiedzialna, że ty coś zrobiłaś źle, nie tak, że coś nie wyszło, że przez ciebie wszystko coś tutaj się... Nie, kochana, to wszystko przejdzie, to są tylko twoje myśli, czarne chmury, a tu są już kwiatki i to jest uleczenie właśnie tego wszystkiego, co tu sobie wmawiasz. Więc bardzo dobry czas na uleczenie tego, co czujesz, że to przez ciebie coś nie wyszło. 25, siódemka, co mówi przesłanie dla znaku Panny.
W życiu pojawiają się momenty, kiedy trzeba poddać ponownej ocenie swoje dotychczasowe decyzje, aby w przyszłości móc dokonać lepszych wyborów. I to będzie bardzo dobry czas. O, widzicie ten nowy rok i nie, przejście. I to będzie teraz właściwy czas. No, aby dokonać tych lepszych wyborów. Aby w przyszłości móc inaczej postąpić. Poddać ocenie swoje dotychczasowe decyzje. Czy one były słuszne, czy nie, czy mogłam zrobić tak. I dlatego tutaj jest zapewne te poczucie winy, że coś mogłam inaczej. Bądź świadomy tego, co się wokół ciebie będzie działo. Nie daj się zaplątać w zbyt wiele spraw. Ponownie oceń swoją pozycję. A jeśli będziesz czuł, że uniknąłeś, że utknąłeś, to poproś zaufane osoby o pomoc. Nie daj się wplątać. Nie daj się wplątać. Ok? W jakieś sprawy. Wiele spraw. Może nawet nie dotyczą ciebie. A jeśli nawet dotyczą, to możesz poprosić kogoś, zaufane osoby o pomoc. Bo tu jest jakieś uleczenie. O, bardzo tutaj ciekawe czytanie dla was, drogie pany. Wszystkiego dobrego. No i koziorożec. O, koziorożec ma gwiazdę, wielkie arkanum. Proszę, proszę. Wiara, nadzieja, że wszystko będzie dobrze. Że jestem potrzebna, że gwiazda z góry mnie tutaj prowadzi w dobrym kierunku, w dobrą stronę. Spełnienie marzeń. Poczucia, że chcę być gwiazdą, zauważoną, ale też, że mogę świecić swoją miłością, swoją dobrocią, tak? Tu jest poczucie, że prowadzi mnie wszechświat, że kiedy potrzebuję, to przychodzi do mnie pomoc. No, piękne spełnienie, spełnienie, prowadzenie i macie z chwili na chwilę, czyli rutyna dnia codziennego, ale tu idę sobie, ne? Działam, tak, i działam i to są dwie monety, nie? To jest ziemia, tak jak u was, wasza energia, więc z chwili na chwilę będziesz czuł, że jesteś prowadzony w dobrym kierunku, że tutaj doprowadzasz do balansu, do harmonii, takie poczucie, nie? Że wszystko idzie w dobrym kierunku i macie tutaj dwójkę i tu macie dwudziestkę. Przesłanie dla was, czyli też dwójka, dwudziestka. Zobaczmy, co przesłanie chcę wam powiedzieć.
Śmierć. Ta karta to jest śmierć, czyli totalna transformacja. Ale ona też mówi i ostrzega, i radzi tobie, byś uważnie patrzył pod nogi. O, z chwili na chwilę, nie? On tutaj też stąpa po tych schodach. A więc bądź, tak, jesteś ostrzegany. Masz tu radę, abyś uważnie patrzył pod nogi. Bądź ostrożny, uważaj, gdzie idziesz, bo w przeciwnym razie możesz wpaść w kłopoty. No, zastanów się najpierw, co robisz, dokąd idziesz, w co byś nie wdepnął, nie? Wdepnął? <laughs> W każdym bądź razie, słuchajcie, uwaga, przestroga, nie? Taka dla was, żebyś w coś nie wpadł, nie wdepnął, dokąd idziesz, dokąd zmierzasz, co tu jeszcze? Bo w przeciwnym razie możesz wpaść w kłopoty, żeby nie wpaść w kłopoty. Nie? Rutyna dnia codziennego, ale ta gwiazda, ja myślę, że będzie was prowadziła wtedy, kiedy będziecie mieli tutaj jakiś problem, czy jakąś sytuację. A więc, ale to jest ważne, ostrzeżenie. Patrz uważnie pod nogi. Ogólnie. Nie? Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. Do następnego.